Was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dajcie subika i łapkę w górę. A my dzisiaj zagramy sobie może jedną gierkę na zadymie i pokażę wam moją reakcję na trafienie Gale'a. Tak, jest ona z TikToka. Jest ona z TikToka. Ja już ją mam naszykowaną na telefonie, będzie to źle widać, bo nagrywam na tablecie, bo na telefonie mam złą opiekę rodzicielską i nie mam YouTube'a. Jak można nie mieć YouTube'a? Dajcie mi na pocieszenie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. I aby być na bieżąco. Jak można nie mieć YouTube'a? No halo. Po prostu. Ej, napiszcie w komentarzach, czy można odinstalować Family Link. Mój kolega z klasy twierdzi, że nie. No właśnie, pozdrawiam Szymona z mojej klasy. Szymona K. I Damiana S. Naszego studnie. Naszą jedyną studnię. Nie no, jest on spoko gościem. Spoko, ogarnia. No. Zależy, kiedy jest spoko. Czasami jest to największym debilem świata, a czasami jest aniołkiem. Zależy, w które dni. Cóż, ja się tak rozgadałem, a tu gierka leci. W tym momencie chyba zrobimy wina. Tak. To się postaram wam nagrać tą rzecz, to widzimy się na aparacie. No elo, niestety nie da się tego nagrać, ale mogę wam puścić z tego piosenkę. Może to będziecie kojarzyć, jak macie TikToki. To ktoś wysłał mi, poczekajcie, ja muszę pogłośnić mój ulubiony. To jest taka muzyka mniej więcej. To jest na TikToku, więc jak macie TikToka, to wbijajcie. Ale nie na mojego, bo ja TikToka nie mam, bo za młody. Na tak na czterech kołach. Jak widzicie, mam ten karnecik calutki. No ale nie umiem nikim z tego. No ulecz życie to mam. Ulecz życie to mam gdzieś. No nie wiem, zagramy sobie gierkę Lu na piłce. No i co? Kończymy odcinek. To był taki króciutki odcinek. No i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście daily, które by trwało tydzień i co tydzień by wlatywał odcinek, czyli jest poniedziałek odcinek, wtorek odcinek, środa odcinek, czwarty odcinek, no i tak do niedzieli. I później za tydzień może być kolejne daily, tylko które będzie trwało 2 tygodnie. Daily, które będzie trwało rok, będzie męczące, bo co rok, bo w każdy dzień roku będę musiał nagrywać jakiś odcinek, a to jest wkurzające, bo czasami się... Nie wiem, może dzisiaj nagram 2 odcinki, jeden wrzucę jutro, nie wiem jak to ugrać teraz. Dobra, mowa o gierce. Dobra, mamy jakąś przewagę. Pani Jessica mnie... Dobra, pokczamp.
Będę dobijał. I piszcie, czy macie lekcje online, czy takie normalne lekcje, bo ja mam online. W sumie bardziej mi się podobają niż normalna szkoła. Wiecie, z kumplami sobie pogracie na przerwach, w Fortnite'cika, w CSK. A w normalnej szkole to co robicie? Na przerwach nawet z klasy wyjść nie można, albo idziecie do kibelsa. A wielka mi przerwa, jak nawet do kibla czasami pani nas nie puści, więc pogchamp. Wbiegamy do brameczki. Dobra, jedna bramka strzelona. Chyba robimy w tym momencie wina. Nie wiem, nie wiem. Nie oceniaj dnia przed zachodem słońca. Kiedyś mój kolega powiedział, że będzie kruk ze skrzynki, a poleciał mu Genie, był totalnie załamany. Brakowało mu tylko Croatia tym kontem i brakowało mu na tym koncie Gina, Kroka, Spike'a i Leona. Dobra, no to co? Piszcie w komentarze, czy chcielibyście daily. No i co? Żegnam was i no i pamiętajcie o subiku, dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, łapce w górze, a my co? Kończymy odcinek. Pa!